Cześć, witam serdecznie. Stwierdziłem, że może nagram coś takiego krótkiego, skoro te rzeczy, które wcześniej miałem, jakoś ciężko mi wypuścić. Bo dobrze było, żeby wreszcie coś było. Witajcie, wybaczcie tą miniaturkę, ja po prostu już nie mogę, no, z tej jakości wideo. No, chcę, żeby była oczywiście lepsza, ale wiadomo, różne rzeczy na razie mnie powstrzymują, czy na razie finanse. <laughs> No więc zapraszam do filmiku, który też jest w nocy, no niestety, więc ta miniaturka troszeczkę się nie zgadza, ale mam nadzieję, że wybaczycie mi i będziecie się dobrze bawili. Used to do. Że nie będzie tak jak w tej piosence, że już nie wiemy, co z tą miłością się podziało naszą. A dzisiaj jest taka piękna Ewangelia o miłowaniu nieprzyjaciół, więc nawet jeżeli uważasz, że bardzo źle zrobiłem, to wiesz, przebacz, nie? Dobra, zapraszam. Mnoży się nam wszystkich w sensie takim, no wiecie o co chodzi, braci i sióstr na kanale. No, jest fajnie. Chwała Panu oczywiście i tak dalej. I oczywiście jedziemy, nie? W ogóle fajne kolory wyszły, nie wiem czemu, znaczy dzięki górze, ale miałem podobne już w ogóle oświetlenie, a tu Rise. To już było kiedyś na kanale, w sensie Benjai był kiedyś na kanale, Drake Minor też był kiedyś na kanale, ale jakoś dzisiaj po prostu wrzucałem też stare, stare hity różne do playlisty swojej pracowej. No i proszę, jakie tutaj, że tak powiem, bo stwierdziłem oczywiście, jak coś jest, zresztą stwierdzam tak zawsze, jeżeli coś jest stare, a jare, to czemu nie grać, czemu nie śpiewać, czemu nie bitować. To w ogóle tekst jest bardzo dobry, on jest, wiadomo, też jakimś chrześcijaninem, nie wiem jakim, ale <laughs> no. Jeszcze dzisiaj się pomodlimy za... Dostałem takiego SMS-a, że właśnie tam matka pięciorga dzieci bodajże w ogóle, znaczy bodajże <laughs> na pewno jest chora tam na, nie wiem, znaczy na chora, w sensie takim wykryto u niej jakoś złośliwe coś, takie rakowe, ale czy coś takiego, no nie wiem, ale w każdym razie pomodlimy się, żeby oczywiście Pan cudem to uzdrowił, nie oczywiście moimi rękami, przypominam, nie tym się działy różne rzeczy, nawet moje oczywiście różne uzdrowienia. W ogóle Duch Święty przybywaj, stajemy w Twojej obecności, bo ja tutaj to mogę gadać długo, ja mogę nawet tutaj oczywiście playlisty puszczać, których w końcu nie wypuściłem notabene na kanał w końcu chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zerkniemy sobie. Ściemni się trochę, ale nie szkodzi.
Tam dużo mi, że tak powiem, nie brakło moim zdaniem. No ale tak po prostu bywa. No, interaktywna lista przebojów, tak. Miało być pięknie, a wyszło też ładnie. Nie możemy tutaj oczywiście wspierać jakichś złych myśli. Co tam jeszcze było? Tu jeszcze jest druga playlista, w sensie druga część. No, to bardzo długie wyszło, ale spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie w swoim czasie. Jak Pan pozwoli, jak Pan da, oczywiście wiadomo. Najpierw chcę oczywiście tutaj zrobić maksymalnie oczywiście, no, dyplom obronić <laughs> wreszcie. Co już mówiłem? <laughs> A rok temu też? <laughs> No nieważne. Tego nie będziemy puszczać. Gdzie mamy wskaźnik? Tu mamy wskaźnik. Nie wiem, co tu mamy, w sensie takim, co możemy puścić, ale w zasadzie no właśnie, pomodliliśmy się do Ducha Świętego, Duch Święty już od razu gdzieś tam mnie natchnął. <laughs> Znaczy, no, oczywiście, no, nie było to oczywiście jakieś tam że słowo i tak dalej, ale po prostu stwierdziłem, że już starczy tego gadania o niczym. <laughs> Trochę o niczym, znaczy o niczym, nie o niczym, ale... I w ogóle też tak jakoś jeszcze przed odcinkiem miałem takie tchnienie, żeby właśnie przeczytać, wylosować, znaczy wylosować, poprosić oczywiście Ducha Świętego, żeby wylosował coś z książeczki od świętego Ignacego Loyoli. Tak ładnie było przed chwilą, o, no pięknie. Więc Duchu Święty, prosimy Cię o jakieś właśnie natchnienie, jakieś takie cokolwiek. No w sumie fajne, może przeczytam rzeczywiście, bo nie do końca chciałem czytać, ale jednak warto przeczytać to. Myślę, że Marta i Maria dały znać. To w ogóle są punkty do medytacji, do właśnie różnych medytacji na różne tematy. Myślę, że mówiłem o tym trochę, a zresztą wy jesteście wszyscy bardzo pojętni, więc wiecie, o co chodzi. No i jednym z punktów jest Marta, ten mi się otworzył, Marta i Maria dały znać Chrystusowi o chorobie Łazarza. On, wiedząc o tym, zatrzymał się jeszcze 2 dni, ażeby cud był bardziej widoczny. Więc takie fajne w sumie właśnie odkrywcze troszeczkę takie rzeczy tutaj są. Znaczy są w tych punktach, przynajmniej w tym punkcie. Bo to właśnie później, pokrótce mówiąc, do medytacji właśnie się przygotowuję, że wcześniej sobie oczywiście do Ducha Świętego modlimy się i tak dalej, bardzo w takim skrócie, skrótowym skrócie. I po prostu i właśnie sobie przygotowujemy jakieś punkty, które nas inspirują, w sensie takim, które nas albo zaciekawiły, albo zdrażniły, w sensie takim, że no nie wiem, aha, że są dla nas trudne, o.
No i sobie wypisujemy właśnie chociażby właśnie takie rzeczy, nad którymi chcemy później medytować na następny dzień. Wtedy już na taką medytację przechodzimy przygotowani i mamy takie punkty spisane, bądź w głowie, ale właśnie czasami fajnie sobie sformułować, tak sobie teraz myślę, jak to tak widzę, że tutaj Ignacy to formułował. No i w tym momencie właśnie, tak jak mówię, na spokojnie już sobie taką medytację, w sensie rozważamy to właśnie cały czas się zatrzymując nad tymi treściami. Piękna sprawa. Myślę, że warto było tutaj jednak zerknąć. To było od wiadomo kogo. To teraz do Słowa Bożego, już jestem tak rozgrzany po Ignacym, że <laughs> wybaczcie. A w ogóle taka klata mi wzrosła, tak mam wrażenie, ale w sumie ostatnio ćwiczę i nie w fabryce siły, <laughs> żeby nie było, tylko w domu, na stronach na przykład 100pompek.pl. No możecie sobie wejść i tam później są różne te. To może też pokrótce właśnie ćwiczę ten. Jestem na etapie od 11 do 20 pompek. Tam dzień któryś, nie wiem który. I podciąganie ćwiczę, ale to tam mam opuszczanie, bo tam, że tak powiem, do 5 jestem, więc jestem na totalnie pierwszym etapie, ale dobrze. No i oczywiście rozgrzewkę jeszcze najpierw ćwiczę przed, że tak powiem, przed obciążeniami, czyli przed podciąganiem, przed pompkami, no bo żeby po prostu jakiejś kontuzji nie było, więc rozgrzać się trzeba. Taka ogólna rozgrzewka to tam też znajdziecie. Dobrze, Duchu Święty, przybądź i bądź. I otwieraj dla nas wszystkich słowa, dla moich widzów, dla mnie, żeby były, one zawsze są, ale żeby były jak najbardziej trafne. Szczególnie do tych, którzy ledwie co dołączyli, żeby po prostu tym bardziej zostali przez Ciebie przywitani, przygarnięci, bo ja tutaj mam taką władzę, jaką Ty mi dajesz tak naprawdę, a tam nic wielkiego tu nie robię tak naprawdę, to Ty tutaj działasz najwięcej. Tą mądrością jest Księga Przykazań Boga. Aha. Najpierw może podam jednak, jakby ktoś chciał sobie otworzyć i sobie spauzować. Księga Barucha, 4. rozdział. A dzisiaj w ogóle miałem to na medytacji, też mi się otwarło podobnie. A wiecie dobrze, że po prostu tutaj ciężko otworzyć w takim miejscu <laughs> Pisma Świętego. Super, Pan jest wielki, ale troszeczkę w innym fragmencie padł mój wzrok, więc dosłownie na drugiej stronie, ale spoko. 4. rozdział od pierwszego do, zobaczymy, ale mniej więcej, no wiadomo, tak żeby nie trwało to pół godziny.
Tą mądrością jest Księga Przykazań Boga i prawo trwające na wieki. Wszyscy, którzy się go trzymają, żyć będą. Którzy je zaniedbują, pomrą. Nawróć się, Jakubie, trzymaj się go, chodź w blasku jego światła. Nie dawaj chwały swojej obcemu, ani innemu narodowi twych przywilejów. Szczęśliwi jesteśmy, o Izraelu, że znane nam to, co się Bogu podoba. Bądź dobrej myśli, narodzie mój, pamiątko Izraela. Zostaliście zaprzedani poganom, ale nie na zatracenie. Dlatego zostaliście wydani nieprzyjaciołom, iż pobudziliście gniew Boga do gniewu. Rozgniewaliście bowiem Stworzyciela swego ofiarami składanymi złym duchom, a nie Bogu. Zapomnieliście o waszym Żywicielu, Bogu wiekuistym, zasmuciliście też Jerozolimę, która was wychowała. Widziała bowiem przychodzący na was gniew Boży i rzekła: słuchajcie, sąsiedzi Syjonu. Bóg zasmucił mnie bardzo. Widzę bowiem niewolę moich synów i córek, jaką im zesłał Przedwieczny. Wyżywiłam ich z radością, a odesłałam z płaczem i smutkiem. Niech nikt się nie śmieje, żem wdowa i opuszczona przez wielu. Zostałam opuszczona z powodu grzechów dzieci moich, ponieważ wyłamały się spod prawa Bożego. No, tutaj będzie to jeszcze trwało, ale wszystko jasne znowu po raz kolejny, przynajmniej dla mnie. Co oczywiście mnie tu dotyka, to zaraz będę się dzielił. Kto jak chce sobie rozważyć, to oczywiście niech sobie zatrzyma tradycyjnie, niech sobie rozważy, a później wróci do moich myśli, które może coś komuś gdzieś tam pomogą, czy wiadomo, zwał jak zwał. Więc po raz kolejny, może nie, niby nie odkrywcze, ale dla mnie, kurczę, jak z wami tutaj rozważam to chyba najbardziej, to znowu takie odkrywcze, że kurczę, że to takie proste, ale żeby się trzymać jednak tych właśnie przykazań duchom, złym duchom właśnie nie składać ofiar, czyli na przykład nie wchodzić na jakieś głupie strony. I nie mówię tylko pornograficznych, czy jakiś nie wiadomo czego, ale na przykład właśnie, żeby nie marnotrawić czasu, tak, na jakieś no głupie filmiki na YouTubie też, oczywiście, bo można na takie głupie filmiki w sensie takim tracić czas, nie? Nie mówię o wartościowych treściach, które do czegoś nam służą. Oczywiście też nie mówię, że tylko o filmach, nie wiem, chrześcijańskich, czy właśnie rozważaniu Słowa Bożego i tak dalej, ale na przykład, nie wiem, filmy, które <laughs> teraz mi się akurat Digital Painting nasuwa, mój drugi kanał, że jak gdyby, które uczą na przykład malowania, tak, czyli digital paintingu na komputerze, w sensie malowania, na tablecie graficznym, podpiętym do kompa. Jak ktoś wie, to wie. No takie malarstwo tylko cyfrowe, no jak ktoś nie wie po prostu. Nie, no i po prostu Oczywiście, nie? Czy to właśnie dla, sorry, zasłużonego odpoczynku. Nie mówię, że nie, ale ja sam oczywiście klupię się tutaj, że tak powiem, w serducho, bo właśnie, no, nie było tak, że właśnie ten czas zawsze dobrze spożytkowałem, nie? Więc, a później się właśnie dziwimy, że kurczę, coś nie gra, coś jest właśnie jakiś znaczy tutaj gniew Boży to oczywiście Stary Testament, jest to troszeczkę inaczej jest, ale po prostu gdzieś te konsekwencje naszych grzechów gdzieś są widoczne, w sensie takim gdzieś wpływają na to, jak funkcjonujemy, co jak się dzieje w sensie takim z nami i tak dalej, nie? Że coś jest, no chociażby jesteśmy smutni, o właśnie. <laughs> To tak właśnie bardzo ładnie, że tak powiem, z Księgi Rodzaju, dlaczego jesteś smutny? Do Abla, czy do Kaina. <laughs> Tak było w tym kazaniu, ale to też słyszeliście może, dobra, nie będę tutaj. No, więc właśnie fajne jest to też takie piękne, mi się to podobało, że właśnie, że Jerozolima tutaj mówi, bardzo fajne tutaj mi się to podobają, to znaczy akurat mi się teraz spodobało, w sumie nie podobało mi się kiedyś, że Jerozolima mówi właśnie o nas, czyli o jak gdyby jej dzieciach, że właśnie, że ona się smuci, że gdzieś tam pobłądziły i tak dalej. Że właśnie, no, jest to piękne po prostu, jest to po prostu piękne. No, takie piękne oczywiście słowa, że bądź dobrej myśli, narodzie mój i tak dalej. Zostaliście zaprzedani poganom, ale nie za nas zatracenie, więc właśnie cały czas właśnie to właśnie jeszcze raz tutaj, aha, też właśnie nawróć Jakubie, trzymaj się go, chodź w blasku jego światła. No to jest też piękne właśnie takie właśnie inspirujące fragmenty Pisma Świętego, że Pan Bóg nas cały czas inspiruje, Pan Jezus, Maryja, ktokolwiek sobie, że tak powiem, weźmiecie ze świętych. Inspiruje nas, żeby iść tą ścieżką światłości, nie? Że po prostu, że to nam przyniesie w jakiś sposób szczęście i tak dalej, że okej, pokazuje, że w trzymaniu się przykazań właśnie jest to szczęście i tak dalej, ale i pokazuje, jakie są, nie wiem, konsekwencje tego, jaki jest smutek i tak dalej, ale właśnie nieustannie, tak jak niektórzy mówią, wcale nie jest tak, że nie wiem, że nas straszy, o, to teraz będzie źle, teraz będzie tragicznie, teraz nie wiadomo co, tylko po prostu jest tak, że on mówi, że jest to zła droga, ale też cały czas inspiruje, też pozytywnie, właśnie dobre słowa mówi, tak, nam, że jesteśmy piękni, że powinniśmy chodzić w światłości, czy i w ogóle, no tam, parafrazuję oczywiście teraz, nie? I właśnie, kurczę, Takie to jest takie piękne i pełne miłości, takie zachęcanie do dobrego, nie? No właśnie to jest to, żeby i też tak, żeby u nas tak było, nie? Żeby w moim sercu, w twoim, w naszych rozmowach w stosunku do innych, żeby było to zachęcanie do dobra, żeby nie było tylko co zrobię źle, tamto, tamto, tak samo to rodzicom oczywiście grozi, czy tam nauczycielom. A to tak, no i popraw się. I koniec. A zachęta do dobra, a jakieś tak pokazanie, że ta dobra ścieżka jest taka piękna, jak właśnie tutaj choćby to światło, które pada, przynajmniej u mnie to tak ładnie widać na iPhone'ie. Nie. No i krótko oczywiście, żeby nie być gadatliwym na poganie, jak poganie. Prośmy Pana w imię Twoje, Jezu, Jezu Chryste, prosimy Cię, abyś właśnie tą mamę uleczył w imię Twoje, w imię Twoje, Jezu. Ty potrafisz właśnie, Ty potrafisz, jesteś Bogiem Wszechmogącym, potrafisz z wszystkiego, a szczególnie ze zła, wyciągnąć dobro i zamienić zło w dobro. I prosimy Cię właśnie, żebyś oddalił tą chorobę, żebyś sprzeciwiamy się tej chorobie, w tej wszystkim jej przyczynom tej choroby właśnie, tego złośliwego narośli, jakkolwiek to właśnie tam brzmiało w tym SMS-ie. I prosimy Cię, sprzeciwiamy się i prosimy Cię w to miejsce o pełnię błogosławieństwa i obfitości dla tej osoby. Prosimy Cię też także, Panie, ja proszę i Ty proś ze mną oczywiście, bo właśnie, żeby też tak nie było, że prosimy, a nie wiem, czy Wy prosicie. I proszę Cię w imię Twoje, Jezu, też za wszystkich tych, którzy oglądają teraz to, że mają właśnie jakąś, może właśnie w tym momencie jakąś widzą ciężkość w sobie, w swoim życiu. W imię Twoje łamię właśnie teraz tą ciężkość, to co, czy to jest choroba fizyczna, czy duchowa, czy psychiczna. W imię Twoje ja właśnie sprzeciwiam się tej chorobie, tej trudności. Proszę Cię w to miejsce o pełnię obfitości błogosławieństwa dla tych osób właśnie, które to oglądają, które może to zaniosą dalej ten filmik, albo właśnie, albo po prostu chcą się modlić tutaj podczas naszej modlitwy, gdzie dwaj albo trzej zgromadzeni są w imię moje, tam Ty jesteś pośród nas. W tym momencie, że chcą się modlić za tę osobę, mimo że ich nie ma, mimo że właśnie ten filmik może do nich nie dotrze, ale my wierzymy, że Panie, Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym, Ty wszystkie bariery jesteś w stanie usunąć. I tak, Panie, wierzymy, że właśnie Ty przyszedłeś teraz, uzdrowiłeś i chwała Ci za to, chwalimy Cię, Panie, za te cuda.
No, piękne, piękne to było też, że właśnie też po jakimś filmiku jakimś, który tutaj było, to też właśnie jakieś rzeczy mi przeszły. Różne, już teraz nie pamiętam, nie będę przyciągał. Ale było to niesamowite, tak samo przy jednym filmiku Agnieszka, przynajmniej tak mi się wydaje właśnie, że Agnieszko S., jeżeli to oglądasz, też oczywiście jest jako nasza siostra tutaj, ale może akurat nie oglądać i może tego w ogóle nie obejrzeć. <laughs> To właśnie, chyba właśnie tak, przynajmniej z tego co pamiętam, to tak właśnie było, że właśnie ta nerwica ci przeszła. No a się okazało właśnie, co się okazało, w sensie jak później stwierdziłem, że właśnie to się modliłem z wami, czyli właśnie w naszej grupie, czyli właśnie gdzie dwaj albo trzej, więc tak naprawdę jeżeli ktoś mi przypisze, że o to Janek się modlił, to dlatego, a ja nie wiem, może po prostu ktoś z was miał o wiele większą wiarę i dlatego po prostu Pan wysłuchał ze względu na tą wiarę, wiadomo. Tak Pismo Święte mówi. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego. Zaś wzdychajcie za mnie, nie wiem, cokolwiek, bo na razie niestety muszę na swoje utrzymanie jakoś tam harować, jakoś łączyć te dwie. Zaś wzdychajcie za mnie, nie wiem, cokolwiek, bo na razie niestety muszę na swoje utrzymanie jakoś tam harować, jakoś łączyć te dwie prace i właśnie starać się, że te studia jakoś tam ogarnąć. Więc no, nie mogę sobie pozwolić, tak jak, nie wiem, Izak czy ktoś, żeby żyć tylko z YouTube'a oczywiście, żeby to ktoś nie myślał, więc... A może przyjdzie taki czas, ja to już mówiłem. No dobra, nieważne. Teraz nawet nie mam czasu, żeby zakładać, czy to Patronite'a, czy nie wiem co. Nie wiem co. No nieważne. Pomysły oczywiście też mile widziane, bo teraz nie mam czasu trochę myśleć, w sensie na... Pan jakoś to tam może pokieruje tym. Znaczy na pewno. Wierzę. Dobra. Trzymajcie się. Jeszcze mam miejsce na iPhone'ie. Bardzo się dziwię, ale już nie przeciągam, bo już się zaraz skończy. Wszystkiego dobrego. I do zaś.